Wszystko chodzi o kasę. Przecież w zeszłym roku policja zlikwidowała szajkę gruzińsko-ukraińsko jakąś tam, kilka osób, które zajmowały się fałszerstwem dokumentów.
Okej.
Praw jazdy zacznijmy, dowodów osobistych, zaświadczeń o niekaralności, zaświadczeń lekarskich, czyli lekarskich o stanie zdrowia i psychotechnice. I taki delikwent z takimi papierami siadał za fajerę.
No i teraz weźmy, jedźmy, ja z dziećmi często jeździłam, no nic się nie stało, ale się zamawiało też Ubera.
Tak.
Się gdzieś jechało.
O. Proszę. Na przejściu dla pieszych.
No takich nie brakuje takich.
Pięknie. Zarejestrowany, następny poleci do ukarania. Nie daruję.